Siemano, witam was serdecznie. Już myślałem, że koniec sezonu podlodowego, ale ja tak łatwo się nie poddaję. Nie wiem jak wy, ale ja nie mogę pogodzić się, że sezon podlodowy skończył się w tydzień. Niesamowite. Pierwszy lód był ostatnim. Piękny piętnastocentymetrowy lód, tak to średnio dziesięć dwanaście. Mnóstwo wody zamarzniętej, na którą dało się wejść. Teraz zobaczcie, jestem na ogromnym jeziorze Kamionki, niedaleko Torunia. Można powiedzieć, że to jest spinningowy poligon y, okręgu Toruń. Y, wielokrotnie tutaj wygrywałem zawody, ale jest to woda bardzo trudna. Tutaj czasami na dwadzieścia osób, którzy spinningują, dosłownie piętnaście osób jest bez kontaktu. Dwoma okoniami, jednym okoniem, trzema okoniami już tutaj wygrywałem zawody. Bardzo trudna woda, ale naprawdę są tu bardzo dużo okonie i najłatwiej jest łowić z lodu. Tylko tego lodu już nie ma. No to, co tutaj widzimy, to jest cztery pięć centymetrów lodu. Zobaczcie. Przyjechałem, bo nie mogę pogodzić się z tym, że nie ma sezonu. I teraz pokażę wam moją miejscówę. Postanowiłem łowić przy samym pomoście. Tu przy pomoście jest ponad cztery metry głębokości. Tu już po drugiej stronie pomostu jest prawie pięć metrów głębokości, więc jest tutaj fajna, fajny spad i fajna głębokość, żeby połowić dużych okoni. No ale nie da się wejść na lód. Ale nie poddajemy się. Zobaczcie, przeszedłem tutaj sobie po drabince i wywierciłem się przy samym pomoście. Jednego okonia już udało się złowić, więc jest szansa, że połowimy jeszcze <laughs> jakiegoś okonia. Dzisiaj każdy okoń yy, większy, większy, wymiarowy będzie wyczynem. Udało mi się złowić małego okonia na blaszkę własnej produkcji. Zaraz wam te blaszki pokażę. Przynęty podlodowe. Jest sporo małego okonia przy balach, tam gdzie tylko prześwituje lód na płytszej wodzie, widać te okonie. I także morsy tutaj wykuły dziurę i w tej dziurze jest pełno okonia. Pewnie podeszły do tlenu. Zobaczcie, tutaj jest jedna dziura wykuta przez morsy. Taki prostokąt, nie wiem czy go widać. Ale przy tej drabince, nie, przy następnej jest duża dziura, przy której widać okonia. I tam właśnie złapałem tego małego. No ale jak mały wziął, to może i duży. Tutaj już jest za ciemno, żeby coś zobaczyć. Jest za duży odblask na wodzie, ale stoi pełno okonia. Tylko bardzo małe. Takie około piętnaście centymetrów. Tak mi się wydaje, że na dziesięć okoni to może jeden jest wymiarowy.
Zobaczcie, jak tutaj opada dno. Tutaj jest widać dno. Dosłownie trzy kroki dalej już jest ciemno. I tutaj już nie widać dna. Duży spadek, czyli fajne miejsce na okonie. Fajny jest ten pomost. I może jeszcze się dzisiaj uda przechytrzyć jakiegoś okonia. Próbujemy, nie poddajemy się. Wchodzenie na ten lód jest niebezpieczne i nie będę tego pokazywał, bo no, nie wiadomo, kto to obejrzy i będzie też starał się wejść, a pięciocentymetrowy lód nie jest lodem bezpiecznym. Ale są takie warunki przy pomoście, że można spróbować swoich sił z okoniem. I tego właśnie będziemy dzisiaj próbowali. Czy się uda, zobaczcie sami.
No jest pies czy nie?
Tak się prezentują przynęty, które sobie wykonałem. Jest to mosiężna blaszka.
Na tą złowiłem właśnie okonia. Tutaj mamy taki grot strzały, można powiedzieć. Taka łezka i taka y, podłużna. Bardzo fajnie się to sprawdza. Tutaj mam jeszcze oczywiście kupne przynęty. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Blaszki są łowne. Dzisiaj złowiłem okonia na tą blaszkę wykonaną własnoręcznie, więc wszystko jest w porządku. Oczywiście czerwony celowniczek wykonany z wentyla i bawimy się. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jak widzieliście, tylko jeden okoń, ale to i tak jest bardzo fajnie. Fajnie, że udało się wyjechać na jakiś spacer, nie siedzieć w chałupie. Taki martwy sezon między lodem a wodą to jest bardzo ciężki, ale najważniejsze, że udało się jednego okonia przechytrzyć. I tyle. To by było na dzisiaj tyle. Nie wyrzeźbimy, nie wyrzeźbimy z tej wody już nic więcej. Nie można wchodzić na lód, trzeba czekać. Za tydzień chyba będą trocie albo pstrągi, zobaczymy. Życzę wam dobrego sezonu. Siemanko, cześć!